Trzeba przyznać, że okres letni sprzyja rozmowom o zdrowiu, bo wiadomo, że zazwyczaj zimą albo wiosną, wczesną wiosną pracujemy nad naszym zdrowiem po to, żeby latem być w optymalnej formie, więc czemu nie w Akademickim Radio Index mamy gościa specjalnego, który co nieco nam przybliży tematykę zdrowia ogólnego. Rafał Wesołowski.
Dzień dobry, witam.
Witam Ciebie, Rafale. Ty jesteś, czy ty prowadzisz w zasadzie w telewizji Lubuszan program pod tytułem Warsztat Zdrowia?
Będę prowadził tak naprawdę, bo ten program już niebawem wchodzi na antenę. Natomiast na razie nic o tym programie nie ma. To jest cykl odcinków, 10 odcinków o zdrowiu.
Mhm. No to w takim razie, czego będziemy mogli się dowiedzieć z warsztatu zdrowia? Na czym warsztat zdrowia polega?
Może ja najpierw zacznę takim wstępem, że dlaczego powstał Warsztat Zdrowia. Powstał dlatego, że połączyło się kilka osób, którym na zdrowiu zależy, które te zdrowie troszeczkę testują na sobie i mają nadzieję, że dzięki temu, dzięki takiemu szerokiemu wachlarzowi odcinków, czyli 10 odcinków, ten Warsztat Zdrowia będzie w stanie jakiejś osobie, którejś osobie, otwartej osobie dopomóc w tym, czego jej brakuje w tym zdrowiu aktualnym.
Czyli rozumiem, że każdy odcinek będzie poruszał inną tematykę, czy to będzie jakaś kontynuacja?
Tak, to będą różne tematyki, dlatego że zdrowie to nie jest jedna rzecz. Często to się kojarzy, że żeby być zdrowym, to trzeba zdrowo jeść albo mieć jakąś tam dietę, tak?
Zdrowo jeść.
Ale to jest bardziej, ja osobiście podchodzę do takiego podejścia holistycznego, które jest faktem, że bez zdrowego ducha, zdrowego ciała, zdrowego umysłu, fizyczności, jedzenia, picia, nawet ciekawostką mogę powiedzieć, będzie odcinek o wchłanianiu przez skórę, to też jest odżywianie. Kobiety, są przeprowadzone badania w Stanach, że kobiety, które się malują, mają na sobie makijaż codziennie, to w ciągu roku potrafią wchłonąć przez skórę około 4 kg kosmetyków.
O proszę, to jest ciekawa informacja. Tego newsa będę musiał gdzieś sprzedać. A ja wiem, że jakby twoje podejście do zdrowia i twoje zainteresowanie tą tematyką bierze się z twojego własnego doświadczenia.
Tak. Ja w tej chwili mogę się przyznać, bo w radio nie widać, czy widać? Widać.
Widać.
<laughs> Widać. Ja mam 38 lat, ale tak naprawdę nie widać.
A to nie widać.
Z zdrowiem zająłem się swoim zdrowiem tak świadomie już zupełnie jakieś półtorej roku temu, gdzie mój bardzo dobry kolega, przyjaciel Piotr polecił mi książkę. Polecił mi książkę, powiedział, wiesz co, Rafał, o odżywianiu jest mnóstwo książek na świecie, ale przeczytasz tę jedną i będziesz wszystko wiedział. No i ja tę książkę przeczytałem. Okazało się, że to nie jest moja najfajniejsza książka, bo książek przeczytałem w życiu bardzo dużo, ale najważniejsza. I od tego wszystko się zaczęło. Polecam Pożegnaj się z chorobami, Raymond Francis.
Index. Rozmawiamy o warsztacie zdrowia, czyli o programie telewizyjnym. No właśnie, program telewizyjny to przede wszystkim informacje, bo ja się też niejednokrotnie z tym sam zetknąłem, że wchodząc na przykład na internet, czy rozmawiając ze znajomymi, otrzymujemy mnóstwo informacji na temat tego, co jeść, czego nie jeść, co robić, czego nie robić, jak ćwiczyć, czego nie ćwiczyć, czy w ogóle ćwiczyć. I bardzo często to są informacje sprzeczne. W jaki sposób można to weryfikować tak, żeby uzyskać optymalną informację dla siebie?
Nie mam pojęcia.
I to jest szczera odpowiedź.
To jest szczera odpowiedź. Ja powiem tak, dla mnie liczy się świadomość, bo ja jakieś półtorej roku temu jeszcze byłem tak naprawdę chory na dwie nieuleczalne choroby. Może to zabrzmi hardkorowo, ale przez x lat lekarze mi mówili, że trzeba brać tabletki do końca życia, bo to jest choroba niewyleczalna, bla, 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 bla. I nikt mi nie powiedział, że możliwe jest inny stan. I kiedy zacząłem, przez przypadek trafiłem na pewien inny stan, czyli zdrowie, czyli sięgnięcie po to, że można odłożyć tabletki, tak?
A na czym polega ten inny stan? Mhm.
Ponieważ jeśli ktoś nie znalazł przyczyny, no to leczymy tylko objawy. Jeśli leczymy tylko objawy, jeśli autorytet, czyli lekarz przez powiedzmy 15-18 lat mi mówi, że nie, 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 no to nie znam nikogo poza tym autorytetem, który mógłby mi dopomóc, tak?
No to nic się nie zmienia.
Ale przez przypadek, podobno nie ma przypadków, ale poznałem pewną osobę, poznałem pewne możliwości, zacząłem czytać właśnie między innymi tę książkę Pożegnaj się z chorobami i zacząłem testować. Tak? Pierwsza rzecz, dowiedzieć się, czym jest jedzenie dla nas. Czyli nie to, co nie jeść, tylko to, co jeść. Co jak na nas działa, jak na nas wpływa. Informacja taka, że co chwilę, co minutę w naszym organizmie rodzą się i umierają komórki. Więc nie można ich dożywiać raz na 6 godzin, raz na 12 godzin, tak? Tylko trzeba je dożywiać cały czas, ponieważ jeśli zaniedbamy o nie, no to one będą rodzić się chore albo po prostu niesprawne. Mogę to takie porównanie do rodziny, która mamy taty, którzy mają dzieci. Czy oni dbają o nie tylko wtedy, kiedy dzieci zachorują? Nie. Starają się dbać jak mogą codziennie, tak?
Bardzo ciekawe porównanie.
Ale o siebie już tak nie dbają. A skąd jest dziecko?
No i ty...
No z komórek mamy i taty, tak? No więc to jest taka ciągłość i każdy człowiek jest inny, odpowiadając na twoje pytanie, każdy człowiek jest inny i to, co jemy, jest bardzo istotne, ale każdy musi sam przetestować.
Mhm. Każdy też potrzebuje, rozumiem, różnych rzeczy w różnych proporcjach tak naprawdę.
Tak, ale ja na pierwszym miejscu stawiam świadomość, żeby wiedzieć, co to jest marchewka, co to jest ogórek, co to są inne rzeczy, które jemy, pijemy, wchłaniamy i wtedy popatrzeć sobie, po prostu jem 50 ogórków.
Dobrze, Rafał, tylko w takim razie gdzie tych informacji szukać? Bo ja kiedyś w ogóle słyszałem taką informację, że internet jest, właśnie ja słyszałem jakiś taki tekst, internet jest źródłem informacji, ale to ekspert jest źródłem wiedzy.
Tak, szukać...
Bo w internecie możemy znaleźć po prostu informacje na każdy temat.
Ja bym poradził z mojego punktu widzenia, w mojej opinii, szukać autorytetu, który, jeśli chcemy schudnąć, schudł i utrzymuje tą wagę, nie ma efektu jojo. Jeśli chcemy nie mieć wysypki, ktoś miał z tym problem, po prostu to nawet nie musi być lekarz, to nawet nie musi być ktoś, kto jest naprawdę czołową osobą.
Ktoś po prostu z naszego otoczenia. Widzimy, że ktoś na przykład nabiera formy, kogoś wygląd się zmienia pozytywnie, więc można po prostu zapytać, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie. I to jest w mojej opinii iść za ludźmi, którzy osiągnęli rezultat, jaki my byśmy chcieli oczekiwać. Mało osób wie, osób, które mają nadwagę, mało osób wie, że wystarczy jeść 5 posiłków dziennie w określonych godzinach, co 3-4 godziny, czyli tak, w określonych proporcjach, pić dużo wody i bez żadnej diety, naprawdę bez żadnej diety w ciągu 3 miesięcy.
I w określonych proporcjach.
Ja znam osoby z mojego otoczenia, które to po prostu zrobiły, dlatego o tym mówię. 10-15 kilo to jest efekt. A ludziom nie przychodzi do głowy, myślą o mega dietach, o sali treningowej.
O odmawianiu sobie wszystkiego.
A nie o to chodzi. Jeszcze raz powtórzę, nie myślimy o tym, czego nie jeść i możemy sobie odmówić, tylko właśnie to, co jeść.
Bo tutaj skupiliśmy się przede wszystkim chyba na zdrowym odżywianiu w rozmowie z tobą, a przecież tak jak powiedzieliśmy, zdrowe życie to jest nie tylko zdrowe odżywianie, więc to jest chyba tak, że my jakby skupiamy się na jednych rzeczach, a zaniedbujemy pozostałe.
Tak, to jest tak jak z kołem, tak, które ma szprychy. Jeśli kilka szprych będzie krótszych lub w ogóle ich nie będzie, to nie pojedziemy po prostu. I o to trzeba zadbać. Moim skromnym zdaniem warto zadbać, czyli o fizyczność, o duchowość, o odżywianie, o picie.
Co masz na myśli mówiąc duchowość?
Duchowość, jeśli pójdziemy do osoby, która się zajmuje psychologią, psychoterapią, psychoterapeutą, coachem i tak dalej, wiele z tych osób uważa, i to ja też się ku temu skłaniam, że to jest fakt, że pewne rzeczy, no wszystkie rzeczy wychodzą od nas z środka, tak? Czyli jeśli pracujemy nad sobą, szanujemy się, dbamy o siebie, jesteśmy bardziej uważni na siebie, to co się zmienia? Zmienia się życie zewnętrzne, ponieważ właśnie z tego szacunku, z tej miłości, z tego szanowania samego siebie możemy sięgnąć po lepsze jedzenie, po lepszą wodę, iść w lepsze miejsca, spędzić czas z takimi ludźmi, jakimi chcemy, czyli jakby centrum jest w nas.
Samego siebie? Mhm.
I dopiero to się zmienia. Czyli nie odwrotnie, że zacznę się dobrze odżywiać, to będę się lepiej czuł. Tak?
Czyli to jest po prostu cały pakiet i na ten cały pakiet należy uważać.
Tak, jeśli chodzi o duchowość, ja mam taką też swoją książkę, jeśli mogę polecić.
No właśnie, to Rafał, to w takim razie jakby już lekko podsumowując, a książki i informacje, które twoim zdaniem warto by było przeczytać i z którymi warto by się było zaznajomić, żeby chociaż rozpocząć tą podróż w stronę zdrowego życia.
Okay. Dwie najważniejsze książki, jednak o której wspomniałem, Raymond Francis, Pożegnaj się z chorobami. Człowiek, który jest biochemikiem, więc wie, o czym pisze, o czym mówi. Dzisiaj ma 70 chyba 3 lata. Jego wiek żył i tętnic to jest na 30-latka. Więc to jest rezultat, efekt tego, jak on żyje.
Druga książka o duchowości, Louise Hay, Możesz uzdrowić swoje życie. To dla mnie są dwie najważniejsze książki, bo od tych dwóch książek zacząłem. No i mam rezultaty i to mnie interesuje, tak? Nie interesuje mnie, czy jeść to, czy jeść tamto, jak to na mnie wpływa i tak dalej, ponieważ jeśli sobie już wybiorę i jestem otwarty na tyle, że jeśli orzech mi pomaga, to będę jadł orzecha, jeśli jakiś suplement mi pomaga, to będę z tego korzystał, jeśli pomaga mi basen, będę z tego korzystał, jeśli jakaś rada medyczna mi pomaga, będę z tego korzystał. Wziąć jak najwięcej dla siebie.
Jeśli mam wartościowych przyjaciół, to będę z nich korzystał, a jeżeli nie, to może warto zmienić.
Tak, wziąć jak najlepiej dla siebie, ale pod siebie, żeby mi to pomagało i tyle.
Dobrze, Rafał, ja ci dziękuję serdecznie. Przypomnę tylko, że gościem Akademickiego Radia Index był Rafał Wesołowski, prowadzący program Warsztat Zdrowia. Powiedz mi, czy owoce są zdrowe?
Tak.
Nie ma tutaj żadnego ale niczego.
Jest jedno rozgraniczenie. Owoce przetworzone, wyprodukowane na współczesne potrzeby cywilizacji, owoce z ogródka babci. To są dwie różne rzeczy i jeśli mamy tę świadomość, potrafimy znowu sięgnąć do siebie i wybrać to, co jest dla nas najlepsze.
Dobrze, to ja mam do ciebie z ogródka mojej babci piękną, zdrową pomarańczę.
<laughs>
A taką...
Twoja babcia mieszka we Włoszech, tak?
Tak jest, moja babcia mieszka we Włoszech, dorobiła się i wyjechała sobie spokojnie.
<laughs>
A taką zdrową, ładną pomarańczę, która też jest logo Akademickiego Radia Index, tak żebyś też dobrze nas wspominał, żebyś od czasu do czasu jeszcze zajrzał z jakimiś newsami na temat zdrowia. Dziękuję ci serdecznie.
Bardzo chętnie, dziękuję bardzo.
To co, do usłyszenia, zobaczenia.
Do usłyszenia, zobaczenia.